Wysyłam pieniądze dzieciom, których już nie znam, z którymi nie umiem rozmawiać i które nie chcą się ze mną widywać, których życie jest rozwalone totalnie w jakichś przelotnych związkach i przygodnych pracach. Ale gdybym im nie wysyłała pieniędzy...
Pieniędzy.
<laughs> Pieniędzy, pieniędzy. To co bym miała? Do czego mam wracać? Gdzie jest ta wódka po ojcu?
O Boże.
Mam wyciągnąć. Serio?
Wódka? Wódka? Po tacie została nam wódka? Nie, to jest takie dziwne. Jak się jego pamięta sprzed, to jest bardzo, bardzo dziwne. Nie, nie pasują te obrazy, kiedy się zaczęło psuć.
Poprosiłam pożycz ojcu, chociaż część na spłatę długów.
O Boże.
Tobie się wtedy dobrze wiodło. Poprosiłam pożycz ojcu. Nigdy tego nie zapomnę i nigdy tego nie wybaczę.
Myślisz, że nie miałam swoich długów?
A tutaj sprawa szła o życie.
Wtedy o tym nie wiedziałam.
Pomidory!
Nie wiedziałam, że to będą pomidory. Poradziłam, żeby razem się zebrali, cała wieś się sprzedawali.
Tak, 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 nazbierali pomidorów, wynajęli ciężarówkę.
Ja mu tego nie radziłam. Nie wiedziałam, że tak zrobią.
Odpuściłaś.
Miałam mnóstwo swoich spraw, jak ty, jak Ludka.
Ale ty się znałaś na biznesach.
Ale jako tako, jako tako.
Jeździli tą ciężarówką po miasteczkach, miastach, sklepach. Chcieli sprzedać pomidory sami, po korzystnej cenie. Pełna paka pomidorów wypełniona aż po brzeg. I nikt nie chciał pomidorów od rolników z ciężarówki. A może im zabrakło, żeby ktoś im doradził co i jak? Z Włoch, z Hiszpanii były lepsze, były tańsze i czerwieńsze. I próbowali na bazarze choćby trochę, choćby coś. Ale tam też się odbili od układów. Nie wpuścili ich na bazar i pogniły pomidory.
Bo na żywioł. Bo bez planu.
Pamiętam bezradność ojca i zdziwienie. Czemu w sklepie nie chcą kupić pomidorów prosto ze wsi?
Mieli własną sieć dostawców, to inaczej się załatwia.
Wiocha! Wsiowi biznesmeni! Pomidory, co pogniły, do ostatka ich dobiły.
Krowy nam zlicytowali. Sprzęt się zniszczył, budynki poszły na cegły. Przed żniwami przyszli i zabrali ziemię, nawet plonów nam nie dali zebrać. Słynny plan zlikwidowania wsi. Sad nam został, kompot z jabłek, wolny rynek. Konkurencja! Koniec socjalistycznego snu. Stopy procentowe wzrosły, pieniądze się skończyły, a kredyt wystrzelił w kosmos! Komornicy przyszli na wieś licytować gospodarstwa. Tata trzymał się jak mógł, posprzedawał owce, kozy, a najdłużej trzymał co?
Krowy! I mówił, że się odkuje, że się ustabilizuje. Nawet jak ten pierwszy w Męczu się powiesił, potem drugi zabił żonę dzieci, trzeci spalił gospodarstwo, poszedł siedzieć. Potem się zaczęli bronić i przeganiać komorników. Brali widły, szli gromadą. I pamiętam, co mówili w telewizji, w radiu, prasie, a ludzie to powtarzali, że wieś durna, zacofana, ciemnogrodzka! Nie rozumie, że rolnicy mają ziemię, więc są kapitalistami, więc powinni wolny rynek przyjąć jako naturalny i że jak nie dają rady, to się muszą przebranżowić, bo widocznie tkwią mentalnie nadal jeszcze w P R L-u i że trudno! Spora część z nich musi wymrzeć. Musi wymrzeć. Musi wymrzeć! Musi wymrzeć! Musi wymrzeć! Pamiętam to, muszą wymrzeć! Muszą wymrzeć! Zwykli ludzie powtarzali, muszą wymrzeć! Mu... No to żeśmy wymierali.
Tata.
Tata.
Ten pijaczek śpiący w rowie to już przecież nie był tata. Taty tam już w nim nie było.
Aż nie wrócił. Przyszedł dzień, kiedy nie wrócił. Ani nazajutrz, ani po tygodniu, ani po miesiącu. Jakoś po roku policja zabrała mamę, żeby zidentyfikować czy co. Mamo, śpisz?
No śpi, oddycha. Niech pożyje dwieście lat. Ale skoro już jesteśmy razem, może warto porozmawiać, jak to tam kiedyś podzielić.
Co podzielić?
Dom, sad. Sad nam przecież zostawili.
Wam?
Nie, nie, no nam, nam wszystkim.
Nam.
Przecież równo dziedziczymy.
Ale ja tutaj mieszkam. Dzieci mają swoje rzeczy.
Spokojnie, nie mówię, że już tak na przyszłość rzucam temat. Dom i sad się przecież sprzeda, tobie coś wynajmiemy. No są ludzie, co mają kasę, wieś się znowu robi modna.
Modna? Ja nie wiem, co mam ci powiedzieć. Przez lata tutaj żyłam z mamą. Sama się opiekowałam.
<laughs> Gdyby za to, że się opiekuję starą Włoszką, dali mi dom, to by było.
No dobrze, ale tobie płacą.
No mama ma emeryturę, kto wydaje jej pieniądze?
No na dom idą, na rachunki.
Ale to nieważne, na co idą, wydajesz je, na co chcesz i masz prawo, to jest twoja sprawa.
A ja nie wierzę w co ja słyszę.
Co ty tu będziesz robić?
Nie dasz rady przecież sama. Dom się sypie, nie dasz rady remontować.
Ja mam prawo do tego domu. To jest mój dom. Ty masz swój, Majka ma swój, ten jest mój.
No, nie wiem, naprawdę nie wiem, jakby to rozstrzygnął sąd.
Ty serio mówisz? Ty chcesz się sądzić ze mną?
Nie będziemy nic sprzedawać. Ludka się nie wyprowadzi, nikt nie straci. Czysty zysk dla każdej z nas. <laughs> I na remont będzie pieniądz.
Co, jakaś agroturystyka?
Hmm?
No to nieatrakcyjne miejsce, nic tu nie ma. Nie ma jezior, rzeki, gór. Skąd by miał być taki zysk, żeby każda zarobiła?
Z wykopalisk. No, wioska Gotów. Gdzieś jako dzieci bawiłyśmy w wojnę, dom, kryjówki.
Ale teren po wykopaliskach nie jest nasz, to jest teren gminy. Nie pozwolą tam nic zrobić. Zresztą, <laughs> co tam ciekawego jest?
Po co tam? Zrobimy tutaj. Każemy wyrąbać sad, ulepi się chatki z gliny. Będzie piękna rekonstrukcja.
Udawana wioska Gotów.
Przecież oni tu naprawdę żyli przed wiekami. Wygrzebałam w internecie, cała wieś stoi na miejscu, gdzie ci Goci kiedyś żyli.
Co?
Jesteśmy potomkiniami, spadkobierczyniami Gotów. To jest unikalna sprawa. To są nasi pradziadowie.
Pierwsze słyszę.
Jesteś Gotką.
Jestem Gotką!
Jesteś Gotką.
Jesteś, ty też jesteś Gotką.
Gotki, śmiesznie.
Trochę jakby z jakiej baśni.
No, ty to umiesz zaczarować.
Nie, ja nie kłamię. Wszystko mam powymyślane. No i z grubsza to szacowane.
Mamo!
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 Mamo! A, mamo?
Mama.
Mamo? Nie.
Tak.
Nie. Nie oddycha.
Nie wierzę.
We śnie. Nie trzeba zamykać oczu.
Ale co robić, gdzie zadzwonić?
Trzeba ją położyć, umyć, przebrać.
Nie. Jakie pieśni mają gotki? Co śpiewają?
Wiesz najlepiej. Jesteś kotką.
Coś smutnego.
Mhm.
Coś z głębi serca. Przyszły mi słowa do głowy. Przyszły same, nie wiem skąd. I zanuciłam te słowa. Nie wiem, czy to nie błąd, że to, co kochasz, odeszło, że to, co kochasz, już przeszło, że to, co kochasz, minęło, że to, co kochasz, zginęło.
Ogarnęłam to, co miałam, co przeżyłam, doświadczyłam. Pracowałam, pracowałam. Co ja chciałam, co ja chciałam. To, czego chciałam, odeszło. To, czego chciałam, już przeszło. To, czego chciałam, minęło. To, czego chciałam, zginęło.
Przyszły mi słowa do głowy. Przyszły same, nie wiem skąd.
Już przeszło,
Śpiesz się, śpiesz się, czas się kończy. Pomyśl, gdzie zrobiłaś błąd.
minęło,
Już prawie było, odeszło.
zginęło,
Prawie wiedziałam i przeszło. Prawie złapałam, minęło.
odeszło,
W rękach trzymałam, zginęło.
już przeszło, minęło, że to, co kochasz, zginęło, że to, co kochasz, odeszło, że to, co kochasz, już przeszło, że to, co kochasz, minęło, że to, co kochasz, zginęło, że to, co kochasz, odeszło, że to, co kochasz, już przeszło, że to, co kochasz, minęło, że to, co kochasz, zginęło. Roś, roś, roślino, dziw się, dziw dziewczyno, pi, pi, pijaku, rób, rób, robaku. Roś, roś, roślino, dziw się, dziw dziewczyno, pi, pi, pijaku, rób, rób, robaku.
W słuchowisku według dramatu Artura Pałygi Gotki wystąpiły Ludka Beata Niedziela,
Gotki, Kryśka, Katarzyna Pałka.
Majka, Joanna Sokołowska.
Stanisława Bożena Borek.
Reżyseria dźwięku Andrzej Brzoska.
Muzyka Natalia Czekała.
Kierownictwo produkcji Beata Jankowska.
Adaptacja i reżyseria Daria Kopiec.
Dziękujemy bardzo. Połączyliśmy się z Łodzią, gdzie pracuje właśnie pani Daria Kopiec.
Dzień dobry, witam.
Oraz udało nam się także połączyć z autorem, czyli z panem Arturem Pałygą, który jest za granicą. Czyli gdzie?
W tej chwili jesteśmy w Estonii.
Historia Gotek skomplikowana, zatem nie opowiemy jej w szczegółach, natomiast przynajmniej w punktach. Po pierwsze, w dwa tysiące dwudziestym roku Instytut Teatralny rozpoczął program Dramatopisanie, czyli najkrócej mówiąc konkurs dla zaproszonych autorów. Pan, panie Arturze, otrzymał stypendium, czyli nagrodę w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i powstał właśnie ów dramat. Jaka była idea Gotek?
To jest historia, która jest z grubsza oparta na historii osób, które znam, wśród których się wychowałem, bazująca trochę na mm, historii moich ciotek. Te ciotki Gotki mi się tak zrymowały, z południowo-wschodniej Polski i tam jest taka miejscowość, wprawdzie stamtąd moje ciotki nie pochodzą, ale niedaleko mieszkają. Jest taka miejscowość Masłomęcz. W Gotkach jest miejscowość, która nazywa się Męcz. I zafascynowała mnie historia wioski Gotów, która się tam znajduje. Czyli odkryto, że w Masłomęczu mieszkali Goci i zrobiono tam taką rekonstrukcję, jak ta wioska Gotów mogła wyglądać. I wiele osób znalazło w tej wiosce pracę przy różnych historycznych, archeologicznych, rekonstrukcyjnych wydarzeniach. Ta historia połączyła mi się z historią tych opuszczonych wsi i miasteczek w południowo-wschodniej Polsce, skąd ludzie wyjeżdżali do pracy za granicę, gdzie pozostały puste domy, do których nie wszyscy wrócili. Z historią przemian z lat dziewięćdziesiątych, kiedy ta część Polski też bardzo mocno została dotknięta przez transformację lat dziewięćdziesiątych, które gospodarstwo rolnicze zaczęło upadać. To wszystko się połączyło w taką historię dość tradycyjnie opowiadaną.
I teraz powracam do owych punktów. Po drugie, na kolejnym etapie, pani Dario, pojawił się pomysł na realizację tego właśnie dramatu. Ten pani został nagrodzony. Gotki zostały adaptowane, jak rozumiem, dla nowego teatru imienia Witkacego w Słupsku.
Dokładnie tak się wydarzyło. Koncepcja reżyserska mojego autorstwa wygrała ten konkurs i ja szczęśliwie dostałam taką możliwość i stałam się reżyserką owego tekstu. Tam też właśnie, pomimo tego, że ja nazwisko Artura już znałam i różne jego teksty, to nigdy się wcześniej nie spotkaliśmy w pracy, to był nasz, że tak powiem, pierwszy raz. I zresztą po przeczytaniu tego tekstu byłam bardzo zdziwiona, że ten tekst został napisany przez mężczyznę, bo tak wnikliwej analizy, takiego wglądu w świat kobiecy, kobiecych namiętności, jakiejś zawiści siostrzanej, relacji pomiędzy córkami a matkami, po prostu aż trudno było mi uwierzyć, że męski punkt widzenia może być tak czuły i tak dostrzegający te wszystkie niuanse, które dzieją się pomiędzy nami kobietami. Ja ten tekst poczułam od razu, a potem okazało się, że zaproszone realizatorki, bo poza Arturem to właśnie prawie same kobiety uczestniczyły w tym projekcie, zarówno od strony realizatorskiej, jak i od strony aktorskiej. Wszystkie podzielałyśmy ten zachwyt nad tym męskim punktem widzenia, który tak pięknie opisuje naszą kobiecą naturę. I ta praca była niezwykła pod takim względem, że tak jak wcześniej pani powiedziała, z przymrużeniem oka w pewnych momentach Artur opowiada historię dość trudną, brutalną w relacjach siostrzanych, ale też w relacji, wiadomo, często skomplikowanych pomiędzy matkami a córkami. Ale Artur zawarł bardzo dużo takiej prawdy psychologicznej, która wydawała mi się bardzo, bardzo cenna i dzięki fantastycznym aktorkom udało się wyciągnąć takie piękne jakości i emocje, które są, myślę, że na tyle uniwersalne, że prawie każda kobieta jest w stanie się utożsamić z którąś z postaci.
I wreszcie, po trzecie, trafiły Gotki ze Słupska do Warszawy, czyli do Teatru Polskiego Radia. Tekst był więc modyfikowany. Myślę, że pan Artur dokładnie wie, co w nim zostało zmienione. No i ile z pierwotnej idei tytułowych Gotek pozostało. My wiemy, że no właściwie happy end.
Pełnym zaufaniem oddałem to Darii. Już y, widziałem podczas prób w Teatrze Nowym w Słupsku, że Daria ma rzeczywiście rękę do tego i robi to w wybitny sposób, te, te skróty i zmiany w tekście, tak żeby to hulało na scenie, więc z pełnym zaufaniem oddałem jej te adaptacje i skróty i zmiany w tekście podczas pracy nad słuchowiskiem. Chcę zaznaczyć też, że zasługą Darii jest to, że ta historia dobrze się kończy. W pierwotnej wersji ona kończyła się dość ponuro i w rozmowach z Darią zgodziłem się z tym, że rzeczywiście fajnie będzie, jeżeli tam ta kobieca siła wybrzmi na koniec. To była inspiracja silna Darii i tak to poszło i tak zostało w słuchowisku i za to jestem też wdzięczny.
Dodajmy, że tutaj dołączył do tego kobiecego zespołu jeszcze jeden mężczyzna, Andrzej Brzoska, jak państwo słyszeli.
To prawda, ja też się cieszę, z panem Andrzejem już mam ze sobą kilka realizacji i to jest zawsze dobrze w kobiecej energii podtrzymywaną przez męską, wspaniałą energię. A jeżeli chodzi o skróty adaptacyjne, to wbrew pozorom udało się zachować bardzo dużo tekstu, bardzo małe ilości dokonanych skrótów na adaptację radiową. Tak więc naprawdę słuchacze radia mogą cieszyć się prawie całością tekstu, bez jakichś tam drobnych zmian, które w ogóle nie wpływają na, na dramaturgię i potencjał energetyczny i emocjonalny.
Tak, ale wracając do Teatru Witkacego w Słupsku, tam wspomagane były panie kostiumami i niesamowitą scenografią. To już państwo, którzy nas słuchają, mogą zobaczyć na przykład na stronach teatru, jak sądzę.
Teraz tak, zastanawiam się, czy w tej radiowej wersji nie mamy do czynienia jednak z nieco prostszą, nie uproszczoną, ale prostszą historią, tak, żeby to, czego nie można pokazać, nie wpływało na negatywny odbiór.
To prawda, wiadomo, to jest inny świat, jednak plastyka opowiada też obrazem. Chociaż dla mnie ten tekst Artura jest tekstem bardzo psychologicznym, więc to źródło i jakość i sensy jednak są głównie w relacji pomiędzy tymi kobietami. I tutaj jest to szczęście też, że do radia zostały zaproszone aktorki, które grały w spektaklu w Słupsku. Tak więc faktycznie można było przenieść wiernie interpretację i być w tych jakościach konfliktów, które były ustawiane nie tylko na rzecz adaptacji do radia, reżyserii słuchowiska, tylko była to faktycznie praca ponad dwumiesięczna, bardzo skrupulatna.
No tak, i rzadko to się zdarza, że aktorki, w tym przypadku aktorki tylko, nie musiały korzystać wyłącznie z kartek, znały tekst. Także myślę, to też wpłynęło na styl tej realizacji radiowej. To ja bardzo Państwu dziękuję. Daria Kopiec i Artur Pałyga towarzyszyli nam, no niestety, na łączach. W czasie wakacji jesteśmy skazani na tego typu właśnie formę rozmowy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.
<laughs> No i tak właśnie słychać owe połączenia. I do usłyszenia za tydzień, jeszcze w sierpniu.
Ogłoszenie społeczne.
Kiedy przyjedzie tata?
Powinien już być. Wiesz, jak to jest w straży pożarnej. Może miał dłuższą akcję.
Tata? Oj, dzień dobry. Kim panowie są?
Dzień dobry. Jesteśmy z jednostki twojego taty. Możesz poprosić mamę?
O nie, proszę, nie.
Co się stało? Gdzie jest tata?
Takich historii jak ta mamy sto czterdzieści. Dla ciebie zginął żołnierz, strażak, policjant, a dla nich tata. Pomóż, by chciało im się żyć. Fundacja Dorastaj z nami. Wejdź na stronę w w w kropka dorastaj z nami kropka org i poznaj historię dzieci bohaterów.
Ogłoszenie społeczne.
Zapraszamy do reklamy.
Pytacie, co w życiu się liczy? Hm. Otóż my kule wyjaśniamy. W przypadku trafienia szóstki miliony się liczą.
W kumulacji Lotto do wygrania dwanaście milionów złotych. Graj w punktach Lotto i na lotto kropka p l.
Kochanie, kupiłaś patyczki do uszu?
Nie, polecono mi coś innego. Spray do czyszczenia uszu Acustone. Zawiera aż trzy naturalne oleje, dzięki czemu Acustone szybko rozpuszcza i pomaga usunąć zalegającą woskowinę.
Słusznie, od razu słyszę poprawę.
Acustone to najlepszy sposób na czyszczenie uszu.
Acustone. Słuszny wybór. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Acustone rozpuszcza zalegającą woskowinę, przeciwdziała powstawaniu korków woskowinowych lub zaleganiu wody w przewodzie słuchowym. Aflofarm.
Marian, rower kupić najlepiej.
W Media Expert, Barbara.
A faktycznie, a jakie ceny?
No, a jakie rowery? Cross, Romet, Indiana.
O, ładne.
I dużo, dużo elektryków.
A, i te fajne kaski Abus mają.
No, kup sobie, kup.
Kupuj taniej w Media Expert. Rowery M T B, miejskie, trekkingowe, crossowe i elektryczne znanych marek w super cenach znajdziesz w Media Expert i na media expert kropka p l.